Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kogamek. No a dzisiaj pokażę wam, jak przejść Hello Neighbor Akt 3, dlatego że ludzie po prostu mogą nie wiedzieć, a jest to naprawdę ciekawy materiał. No i co? Na początku, jak to na początku, no nie będę nic wam tłumaczył, po prostu musicie odebrać list, przyjechać do domu, no i tyle. No i tak, zaczynamy naszą przygodę z aktem trzecim. Ja, że jestem oczywiście prosem Hello Neighbor, najlepszym graczem, królem i wszystkim, to tutaj wyłączyłem sobie tryb przyjazny, bo przydadzą nam się pułapki. Od razu wziąłem wiaderko i napełniłem je wodą. W tym czasie poszłem do Neighbora, głównie dać mu się złapać, dlatego że początek jest zawsze gruby, dlatego że jest noc, więc dałem mu się... Chciałem tutaj trochę przejść dalej, no ale niestety mnie złapał. Więc co? Zrobiła nam się lepsza pogoda. Od razu poszedłem otworzyć sobie tutaj tylnie drzwi i drzwi od pokoju, bo jest to przejście nawet przydatne przy przechodzeniu Hello Neighbor aktu trzeciego. Od razu po tym poszedłem tutaj, wybiłem trochę okien, tak to się mówi. Zrobiłem parkour lampowy, parkour na lampie. Oczywiście nie mogło mi się udać za pierwszym razem. Skoczyłem ładnie, pięknie, wziąłem klej, czy nie, wziąłem jakąś coś, no po prostu rzuciłem w obraz złotego jabłka, aby odblokować sobie wejście. Tutaj szybko przeszłem, ale z tego co pamiętam nie udało mi się nie skoczyłem tam, więc pomyślałem, żeby, nie wiem po co ja w ogóle wziąłem to krzesło, ale pomyślałem, że żeby znaleźć tutaj pułapkę i co widać, znalazłem tą pułapkę. Cofłem się od razu do domu po wiaderko. Sprawdziłem jeszcze, bo nie pamiętam, czy u nas w domu da się to zrobić, ale nie, da się to zrobić tylko w domu Neighbora. Więc zobaczyłem tam Neighbora i pomyślałem, że zobaczę, co jest w bagażniku. W bagażniku nic nie było. Więc tutaj poszłem za Neighborem, bo musimy się teraz dostać do kuchni, aby podgrzać nasze wiaderko. Zacząłem podgrzewać wiaderko. Gdy wiaderko wyglądało na takie idealne, żeby nie wypadło nam z rąk, zacząłem topnieć lód. Tak. Topnieć lód. Oczywiście tutaj jedno wiaderko nie wystarczy, więc zacząłem napełniać drugie. No i od razu poszedłem do zielonego klucza, który możemy zrobić bez klucza, tak. Poszedłem do cutscenki minigry bardziej z zielonym kluczem bez klucza, bo wystarczy zrobić to, co ja robię tutaj na filmie. Odkryliśmy to sobie kiedyś na live'ie. No i zaczynamy Chyba jedną z... No dobra, najłatwiejszy jest sklep, ale dostajemy tutaj najlepszą umiejętność, jaką można w Hello Neighbor dostać, czyli przewracanie sąsiada. Aż sobie zjem chipsa. Dziękuję. No i co? Każdy powinien wiedzieć, jak ta gra działa. Gdy dzwonek... Na początku mamy lekcję, bodajże, gdzie po prostu dzieci nas atakują, albo odwrotnie, przerwę, nie wiadomo, nie wiem dokładnie, ale po prostu po jednym dzwonięciu dzwonka atakują nas wszystkie manekiny i nie mamy jak się ruszyć, a na drugim atakuje nas tylko nauczyciel, czyli po prostu biały manekin, którego bardzo jest łatwo ominąć. Wystarczy się dobrze chować w tych szafach. Róbcie tak samo jak ja na tym filmie i po prostu bardzo łatwiutko tutaj ukończycie sobie tą minigierkę i zdobędziecie najlepszą umiejętność w Hello Neighbor, czyli przewracanie Neighbora. Tutaj sobie przewróciłem tego manekina. No i co? No i pięknie, pierwsza moc odblokowana. Od razu po tej mocy postanowiłem iść otworzyć wreszcie wrota, czyli windę, aka drabinę, bo nie umieli normalnie windy zrobić w Hello Neighbor oczywiście. Tutaj nie wiem, co chciałem osiągnąć tymi pudełkami, bo postawiłem je tak ułomnie, że nawet totalny noob w Secret Neighbor by postawił te kartony lepiej. Ale się skapnąłem, więc postawiłem sobie dwa kartony i otworzyłem od razu windę. Wybiłem tym papierkiem okno, pamiętam, żeby Neighbor tam poszedł. Wybiłem mu kolejne okno, nie wiem, jestem wandalem w jego domu. Poszłem na górę, żeby sobie otworzyć tutaj dalsze przejścia. Wziąłem te kartony z góry. Wziąłem te kartony z góry i tutaj ważne jest to, żeby wziąć jak najwięcej tych kartonów i zbudować sobie wieżę, którą dobudujemy się po prostu tam. Tutaj oczywiście coś nie pykło, no ale już tutaj poza drugim razem weszło ładnie, no i pięknie. Tak, wskoczyłem tutaj ładnie, pięknie. Weszłem tutaj do generatora, do tego magnesu wielkiego. Wyskoczyłem przez okno i teraz gdzie ja poszłem? Gdzie ja poszłem? Kogamek, gdzie ty poszłeś, gościu? Poszłem tędy, okej. Gdzie ja poszłem? Poszłem tędy? Ale po co ty, chłopie, tu poszłeś? A no tak, poszłem tu sobie zostawić krzesło na Na zrobienie jakby tych drzwi, co można otworzyć tylko w nocy, choć to nie jest wam w ogóle potrzebne do przejścia gry, więc możecie ten pokój w ogóle olać. Tutaj nie wiem, dlaczego w ogóle odkręciłem ten korek. Nie wiem, co miałem na myśli, choć on jest w ogóle nieprzydatny do przejścia Hello Neighbor. Znaczy coś on tam robi, ale nie potrzeba go do przejścia. Wybiłem sobie tutaj okno, bo musiałem przejść do kolejnej minigry, najłatwiejszej minigry, ale też z najgorszą umiejętnością, czyli minigry ze sklepem. Tutaj sobie wziąłem naszą windę. No tak, wziąłem windę i nie wiem, czemu jeszcze nie wziąłem parasolki, choć pewnie i tak ją wezmę, bo pamiętam, że ją brałem. Tutaj nieudolnie rzuciłem pilotem, ale udało się i wchodzimy do minigry ze sklepem. W minigrze ze sklepem oczywiście chodzi o to, żeby kupić wszystko to samo, co mają ze sobą animatroniki. Oczywiście chodzi mi o manekiny. Za pierwszym razem mi się nie udało, bo jeden z manekinów wrzucił mój koszyk do przodu, zanim zdążyłem wrzucić ostatni produkt, no i spadłem. A za drugim razem stało się to. Tak. Nie pytajcie. No dobra, ale za trzecim razem, jak widzicie, totalnie stryhardowałem, idę z wózkiem, więc tutaj widać, że jestem pro. No co, zabrałem wszystkie potrzebne itemy. Nie wiem dokładnie, czy zawsze są takie same, ale jeśli są takie same, no to będziecie potrzebować soku pomarańczowego, dżemu takiego w słoiku różowego, różowego soku, ogórków i paczki chipsów czy płatków. No tak to wygląda. Sami możecie zobaczyć, jakie itemy tutaj biorę na po prostu nagraniu. No ale jeszcze taki tip do wrzucania rzeczy do koszyka. Jeśli chcecie, żeby one na pewno wpadły do koszyka, to nie klikajcie, bo wtedy na 99% nie traficie. I też nie trzymajcie za długo. Najlepiej jest podtrzymać, kurde, milisekundę i wtedy wam się uda. No jak widzicie, tutaj manekin mnie troluje. Fajny manekin. No i co? Udało mi się zebrać wszystkie itemy. Poszłem do kasy i jak widzicie, udało mi się wszystkie zebrać dobrze, więc kolejną cutscenkę, drugą cutscenkę, minigrę, drugą z trzech udało nam się skończyć. Od razu po tym poszedłem sobie sprawdzić tory, ale skumałem, że idę w ogóle w złą stronę, więc wróciłem się po parasolkę i poszłem sobie otworzyć, co ja robię. Dobra, myślałem, że nie wiem, coś odwalam. Poszedłem sobie otworzyć tutaj na dół ten pokój z tortem. Otworzyłem sobie to, klikłem sobie to i chciałem zrobić taki mega trik, żeby wziąć żółty klucz szybko i uciec, ale zapomniałem, że gram na konsoli i mój aim jest kozakiem. No i też miałem trzy krzesła...
krzesła, <laughs> więc nie mogłem klucza przez pół godziny wziąć, ale na szczęście udało mi się go wziąć. Wyszedłem oknem i tak, zobaczcie, tutaj wziąłem drugą tą parasolkę. Nie, nie wziąłem, dobra, nieważne. Poszedłem sobie otworzyć tutaj te dwa drzwi. Oczywiście jeszcze poszedłem sobie po łom, bo przecież dla otworzenia drzwi bym tam nie szedł, bo jak już umarłem, chyba umarłem, bo się pogoda zmieniła, nieważne, po prostu poszłem sobie tamtą stroną, żeby wziąć od razu łom na dół. Wziąłem tutaj kluczyk, wziąłem tą jednak. Teraz wziąłem drugą parasolkę. Ja się zgliczowałem przez parasolkę i wtedy umarłem, tak. Wziąłem sobie magnetogun po otwarciu żółtych drzwi. Teraz udało mi się wskoczyć. Wziąłem tutaj obraz, wyrzuciłem go, wziąłem niebieski klucz i wziąłem też obraz, żeby otworzyć sobie przejście, żeby na wszelki wypadek mieć tutaj otwarte. Musicie to idealnie tak rzucić. No i przyszedł Neighbor. Neighbor trochę mnie gonił, ale od razu sobie dzięki temu otworzyłem niebieskie drzwi, żeby mieć kolejną łatwą drogę ucieczki przed Neighborem, na wszelki wypadek. No i teraz poszedłem sobie po czerwony klucz. Czerwony klucz jest bardzo łatwy do zdobycia, wystarczy zgliczować tutaj dźwignię butem. Oczywiście mi się nie udało, więc musiałem wziąć lornetkę do tego. Wziąłem lornetkę, rzuciłem ją, no ale też się nie udało. Za trzecim razem też się nie udało, ale za czwartym już się udało. I tak właśnie zdobywamy czerwony klucz, który będzie nam potrzebny do ostatniej minigry. Zostawiłem go sobie w domu i wróciłem do Neighbora, kuchni, żeby oczywiście rozmrozić sobie kartę. Coś mi się tu zgliczowało, że miałem jakby lodówka była nadal zamrożona w pełni, ale gdy podgrzałem lekko wodę, no to już wróciło to do stanu poprzedniego. Rozmroziłem sobie kartę, otworzyłem drzwi tutaj kartą, odłożyłem ją. No i teraz w sumie to będę potrzebował znowu wody. Nie wiem, czemu wróciłem się do domu, mogłem to w sumie teraz tak patrząc napełnić tą Neighbora, ale napełniłem sobie tą wodę, żeby po prostu rozmrozić łom. Przy okazji poszedłem sobie tutaj i zapomniałem, po co ja tu poszedłem. Kogamek, po co ty poszłeś, człowieku? Co ty odwalasz? A, poszedłem sobie tutaj odblokować kolejkę, która będzie bardzo przydatna niedługo i ważna, żeby przejść grę. Więc skoczyłem sobie tutaj, tutaj i otworzyłem kolejkę, żeby już jeździła.
Tak, ładnie, pięknie tutaj. Kolejka sobie jeździ. Od razu po tym zabrałem wiaderko i rozmroziłem łom, który na szczęście dało się rozmrozić jednym wiaderkiem, nawet nie całym, więc koks. Odblokowałem sobie od razu piwnicę. Znaczy, no w sumie tak, już mam ją otwartą. Teraz poszłem sobie do pokoju nocy i dnia, żeby go sobie odblokować, choć jak już mówiłem, nie jest on wam potrzebny do przejścia gry, z tego co zauważyłem, bo jest on potrzebny głównie do tego, żeby otworzyć lodówkę, żeby wyłączyć lodówkę, a my sposobem na ognistą wodę, chciałem powiedzieć, Boże. No po prostu tym wiaderkiem sobie rozmnożyliśmy kartę już dawno. Teraz nie wiem czemu, a no tak, wyłączyłem prąd Neighbora przypadkowo, znaczy specjalnie i przez to kolejka nie działała, a teraz będzie ona potrzebna. Wsiadamy sobie tutaj do kolejki i musimy ją... No tak, zdedałem wtedy. Po drobnych komplikacjach wracamy tutaj i musimy ustawić kolejkę w taki sposób, jak ja to teraz robię. Nie musi być to idealnie, idealnie w ten sposób, ale musi być to tak, żebyśmy mogli sobie wskoczyć na nią z rury i na dach. No ale niestety gra powiedziała, że muszę spędzić jeszcze 5 minut tam dochodząc, więc co? Wróciłem, postawiłem kilka kartonów, chyba dwa. Weszłem na rurę, skoczyłem na kolejkę, weszłem na dach i teraz jedyne, czego potrzebowałem, to klucz. Zapomniałem, że klucz jest tam na dole. Wróciłem się po niego, wziąłem klucz czerwony. Od razu poszłem sobie otworzyć ten tutaj, tą kłódkę. No i dla osób, które <laughs> nie wiedzą, mówią, że globus mi jest potrzebny, no to patrzcie, ja sobie tutaj zrobiłem coś takiego. Nie potrzeba nam globusu, też nie potrzeba nam tego dnia i nocy, tylko się skapnąłem, że nie wziąłem sobie nic, żeby tam wrzucić, więc zrobiłem le parkour, poziom zręcznościowy zrobiłem sobie tutaj, wziąłem mój karton, no i wrzuciłem go tutaj do środka, zablokowując maszynę, magnes. Ktoś może napisać, że nie musiałem tego robić, bo przecież zielony klucz już mamy, ale zrobiłem to tylko po to, żeby pokazać widzom, którym na przykład glitch nie działa i dla własnego spokoju, bo to naprawdę irytuje. Dobra, od razu potem musiałem iść po, jak to się nazywa, parasolkę, więc... Nie, co ja tu robię? Czy ja próbuję popełnić samobójstwo? Od razu po wzięciu parasolki musimy wziąć też czerwony klucz i z czerwonym kluczem udać się tutaj do ostatniej, najtrudniejszej minigry w Hello Neighbor, czyli minigry z klaustrofobią. No i w sumie tutaj jakie ja mam dla was porady? Róbcie to samo co ja na tym filmie, bo tu nie ma jakichś protipów, po prostu róbcie to samo co ja.
Jedynym takim protipem jest to, że polecam się nie bawić samolotami papierowymi, ale do tego jeszcze dojdziemy, bo wiem, że chyba się da połowę levela przelecieć na samolocie papierowym, ale przez to naprawdę, naprawdę dużo czasu straciłem przez bawienie się z tymi samolotami, więc łatwiejszym i szybszym sposobem jest po prostu robić to tak jak ja, a nie samolotami. Tutaj musicie się wybić tak, żeby was wybiło w bok. Dzięki tej desce wchodzicie sobie tutaj po jedzeniu. I tutaj dochodzicie bodajże już do tego momentu tak. Bierzecie sobie jak najwięcej tych tutaj rzutków, rzutek do ekwipunku. Oczywiście, jak już mówiłem, nie bawcie się z tymi samolotami, bo ja przez to 20 minut straciłem. Więc robicie tak, wskakujecie sobie tutaj, przypomina wam się, że gracie w Hello Neighbor i glitchuje wam się rzutka, a na szczęście ją łapiecie, spadacie, bo jesteście kogamkiem, ale już ogarniacie dupę i rzucacie sobie tutaj jednego rzutka na ten telewizor. Rzucam sobie drugiego. Trzy nam zostały, bo wziąłem jeden dodatkowy. Zabrałem jeden. No i poleciałem dalej. Przez chwilę miałem takiego mindfucka, co ja mam tu zrobić. I sobie patrzyłem. Nie wiedziałem totalnie, nie ogarniałem tego momentu, zapomniałem, co się tam robi. Ale mi się przypomniało, że trzeba... No i znowu mi się przypomniało, że gram w Hello Neighbor. No ale po chwili przypomniało mi się, że trzeba wejść przez ten karton, więc zabrałem sobie tą rzutkę, żeby nie próbować w ogóle brać tej... No tak, zapomniałem, gram w Hello Neighbor. Żeby nie brać tej zgliczowanej latającej. I zrobiłem to nawet jedną rzutką, tutaj jestem z siebie dumny. Wziąłem tą jedną rzutkę, bo to nam się przyda i skoczyłem za karton. Czekaj, co ja... A, pomogłem sobie tutaj i wskoczyłem za karton. Wziąłem tutaj tą rzutkę. Choć szczerze możecie jedną stracić, bo ja to chyba przez cały czas robiłem dwoma rzutkami. Więc na spokojnie dwoma możecie sobie to zrobić. Tutaj musicie po tym kartonie sobie zrobić przejście. Ja to robiłem dwoma, jak widzicie, choć miałem cztery. Brałem po kolei jeden po jeden rzutka. Nie wiem, jak to jest z tą tylną stroną tego kartonu, ale nie sprawdzałem, więc lepiej zróbcie to tak jak ja, bo nie wiem, czy tam po prostu to działa. Tutaj musicie sobie zrobić przedostatnie wasze przejście rzutkami. Tutaj nie wiem, co ja odwaliłem w ogóle. Rzucacie sobie jedną, rzucacie sobie drugą, bierzecie tą, I bierzecie, czy ja wziąłem? Nie. Ja nie wziąłem tego, zostały mi dwie. Wskoczyłem sobie tutaj, tutaj jak widzicie jest telefon i ta kaseta. Skaczecie sobie tutaj i tutaj ostatnie, co was czeka w tej minigrze, czyli po prostu płaski obraz, musicie na niego rzucać te rzutki, tak aby się przedostać na górę. Tak jak ja tutaj ładnie, pięknie to robię. Coś tutaj nie pykło chyba, Kogamek, co ty robisz? Jak widzicie, udaje mi się to ładnie, pięknie zrobić dwoma, więc jak zgubicie większość, to nie musicie się bać. Ważne, żebyście mieli dwie takie rzutki. Tutaj chciałem to wziąć jeszcze, ale zapomniałem, że to już koniec. Nie bójcie się tutaj skoczyć, wiem, że dużo, dużo osób się boi tego skoku, ale nawet jeśli nie będziecie klikać X, to powinno was samo wziąć. No i tak, takim sposobem kończycie wszystkie minigry i zdobywacie wszystkie umiejętności w Hello Neighbor. Tutaj Neighbor próbował mnie jeszcze powstrzymać, ale ja już wchodzę do jego piwnicy. Dobra, piwnica. Oczywiście piwnica jest bardzo prosta, jedyne co może wam przeszkodzić, utrudnić bardziej życie, to The Thing, który jest tutaj od razu przy wejściu i musicie od razu skręcić i wejść w takie miejsce, gdzie jest totalnie ciemno i użyć umiejętności skradania się, jakby że Neighbor was nie widzi, tą, którą zdobyliśmy przez minigrę w supermarkecie. Tutaj pokazuję jeszcze, jak wejść do tej dziury. O, bo tam totalnie nic nie widać. No i co, jeśli The Thing zniknie, po prostu idziecie tutaj, gdzie ja. No i co, ładnie, pięknie tutaj próbowałem to zamknąć, bo nie wiedziałem, że się da. No i co dalej, to po prostu bierzecie to krzesło, wybijacie tutaj te cegły, double jumpujecie przez tutaj, przez te kraty. Tak ładnie, pięknie. No i co? No i udało wam się. Powalacie Neighbora i tyle. I macie tak naprawdę wszystko skończone. Zamykacie piwnicę i idziecie do aktu finałowego. Aktu finałowego nie będziemy sobie dzisiaj omawiać, bo nie będę wam spoilerować, co jest w akcie finałowym, ale tak. To koniec aktu trzeciego. Mam nadzieję, że ten długawy film wam się spodobał. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. No i cześć.